Witam wszystkich bardzo serdecznie w Szkole Podstawowej numer dziewięć imienia Jana Brzechwy w Katowicach. Zapraszam wszystkich na spacer po naszej szkole, a oprowadzą Was uczniowie z klasy piątej B.
S P dziewięć Was witamy i na wycieczkę po szkole zapraszamy. Tu do szkoły wchodzimy.
I na lekcje pędzimy.
Tu przed lekcjami czas spędzamy, a po na rodziców bezpiecznie czekamy. Tu salę gimnastyczną mamy. I najlepsze
Najlepsze W F-y odbywamy.
Fizycznie się rozwijamy.
I o bezpieczeństwo dbamy.
Tu kibicujemy.
I mecze naszych drużyn obserwujemy. Tu przerwy spędzamy. I odpoczywamy.
Tu książki czytamy.
I się wyciszamy.
Tu drogę do pani dyrektor znajdziemy.
Do pielęgniarki również dojdziemy.
Tu każdą sprawę przyniesiemy.
I pomocną dłoń dostaniemy.
Tutaj gramy i muzycznie się rozwijamy. Tu z pustymi brzuchami przybywamy.
I z pełnymi wybiegamy.
Tu na dole intendentkę i kierowniczkę świetlicy również znajdziemy.
I wszystkie problemy rozwiążemy. Tu informatykę mamy.
Wiedzę o komputerach nabywamy.
Tu z problemami zawsze przyjdziemy.
I gorąco przyjęci zostaniemy.
Za spacer wam dziękujemy.
I jedenastego marca na dniu otwartym na Was oczekujemy.